No i stary, będzie się teraz działo po prostu. Bo czekam w kolejce do wejścia do gry. O, i wchodzę. Możesz do mnie dołączać, wiesz? Wejszłeś.
Okej. Jeszcze nie.
<sighs> Diamond, nie? O, mam zimową.
Blood Eagle has secured their flag.
Ej. Zimową, o zimowa jest spoczko.
Wiem właśnie, dlatego ją wybrałem.
Nie.
Dobra, jestem gotowy do gry, stary.
No zaraz wejdę. Ja tylko przejmę flagę dla naszej drużyny.
The possibility of victory intact.
Jestem z tym coraz lepszy, stary, ci powiem.
Ja ci powiem, że mi się nawet dźwięk zmienił w grze przez ten konfig. Tak może być?
Może być. Co jest, kurwa?
Nie wiem. A coś stało?
Nie mogę flagi oddać.
Ty na dobrym serwerze jesteś.
Our flag is secure.
Nie, no teraz nie, teraz dopiero sobie wejdę.
Zdecydowanie coś się zmieniło z dźwiękiem.
Tak? Ja też tego konfiga sobie teraz wrzuciłem.
Tak.
W opcjach jest jakiś, znaczy z dźwiękiem, może po prostu ustawienie audio.
Have our flag.
Wiesz, tu ciszej, tu głośniej.
Czekaj, bo no chyba mam kurde za głośno ten w grze. Czekaj. Opcje. Audio. Efekt volume, no 30.
A nie mogę wejść na twój serwer, czemu?
We're losing the battle. We have the Blood Eagle flag.
Johnny? Why?
Nie wiem.
Blood Eagle has our flag.
Nie, teraz na pewno za cicho mam audio. Że było na 50? Na ile mogło być?
Nie wiem, mogło być nawet na 80 albo 100.
Kurde, Master View. Ach, Boże, zmaściłem. To może na 20 było. No weź coś powiedz teraz, jogurt.
No mówię.
To chyba jest dobrze, wiesz?
Ja nie mogę do ciebie wejść dalej.
No ale może dlatego, że nie wiem czemu. Powinieneś móc. Uhu!
Nie ma pól?
Uhu! Na pewno strzały mam za głośno.
Nie ma pól?
A muzyki w ogóle nie mam. Co mi się stało? Ten konfig jest jakiś zryty.
No muzyka jest wyłączona, no tyle się stało.
A mogę ją włączyć?
Kurwa. No.
A czemu mi się wyłączyło muzykę, jak ja lubię ją najbardziej?
No bo super kolesie z konfigami grają bez muzyki.
No przecież ta gra jest bez sensu, kurde, bez muzyki.
No wiem.
Blood Eagle has secured their flag.
Johnny, dobra, wejdziesz na mój serwer, ja na twój nie mogę.
Nie, bo najpierw muszę ze dźwięk ustawić.
Dobra, to ja szukam serwera.
Music on. 100.
We have the Blood Eagle flag.
VG Effect Volume 50.
Blood Eagle has secured their flag. We have the Blood Eagle flag.
No nie, no kurde, nie ustawię nigdy tych dźwięków już, wiesz, stary.
Aha, teraz to już w ogóle nie mogę nigdzie wejść. Johnny, standardowo było wszystko pewnie na 100.
Blood Eagle has secured their flag.
To na ile była reszta?
Chyba nie krzycz na mnie, bo się obrażę.
Flag.
<laughs>
<laughs>
Nie bądź taki wrażliwy, stary, sorry.
Our flag is secure.
Czekaj, bo chyba już mam dobrze.
A wiesz, jaka jest śmieszna zmiana w tym patchu?
Jaka?
Bo Infiltrator może się stać niewidzialny, tak?
No.
I było zabronione na przykład na mixach, że nie można infiltratorem flagi zabierać.
Blood Eagle has our flag.
No po prostu kurwa nie widać typa, tak?
No, to jest gejowskie, stary, nie widać typa.
No. I zrobili teraz, że infiltrator jak jedzie powyżej 173 km na godzinę, to go
To go widać.
Our flag is secure.
widać. I kurwa, no, więc ludzie wpadli na pomysł, że po prostu będą kapować flagę z prędkością 172.
<laughs>
Blood
I co, wyjdzie im,
Tyle.
Eagle has secured their flag.
myślisz?
<laughs> No pewnie nie, ale wiesz, no co bzdura w ogóle. W ogóle powinno być tak, że może jak jest blisko flagi, to byłby widoczny, nie?
Butchers have our flag. Have the Blood Eagle flag.
A może po prostu, że ja... A nie, bo jak weźmie flagę, to i tak jest widoczny, nie?
No tak, jak weźmie flagę już tak, ale chodzi o moment, żeby w ogóle jej nie wziął, nie?
Ej, ty stary, mi się chyba rozdzielczość powiększyła.
Bo...
Tak teraz mam takie odnoszę wrażenie dziwne. Możliwe to jest? Nie.
Nie wiem, ja się nie mogę zalogować już. Kurde, zjebało się pewnie.
Our flag is secure.
Pewnie ta.
We have captured the Blood Eagle flag. Have the Blood Eagle flag.
Rozwalę jakieś pole siłowe.
Blood Eagle
Hehe, rozwaliłem generator jednym strzałem, bo no...
A, ty sobie grasz, tak?
No to gram sobie, no, jogurt, no co mam? Możesz poudawać, że coś gadasz i tak się nigdy w tej grze nie widać, bo nic nie robisz pożytecznego.
have secured their flag.
To możesz poudawać, że coś tam...
O, stary, O kurwa, stary, w locie trzech naraz.
O właśnie, i jest idealnie teraz.
O, stary. Szkoda, że tego nie wiedziałeś.
Jeszcze zobaczę tego. Opcję wideo, rezolucję.
We have the Blood Eagle flag.
Tutaj. No kurde, wiedziałem, że coś jest nie tak. Stary, jak ja to w HD nagrywam i wszystko w HD. Jestem ciekaw, czy mi się to nagra. No nie. Haha!
Blood Eagle has secured their flag.
Potknąłem gościa. Hej!
<sighs>
Hej, jogurt!
Underestimate your enemy.
Wygrałem! Nie, przegraliśmy. Kurde, żeśmy przegrali. Ajej, życie Tribes Ascend. Dobra, koniec tego. Ile można grać, stary? 3 mecze zagraliśmy, starczy nam na cały tydzień, nie?
Mhm.
Buy boost. Nie chcę buy boosta zrobić. Gener hater. Chciałbym wiedzieć, co te oznaczają te medale, które dostaję. Ale nie mam zielonego pojęcia. Dobra, wychodzę.